To zmieniamy kolory. Flex, stałe, równe przestrzenie. Pamiętacie, z tyłu ta zasłona wygląda tak. Jest tu możliwość regulacji góra-dół. Ale u klienta mamy żabki, to nie musimy tego stosować. Zobaczcie, krok po kroku. Karnisz z żabkami. Zdejmujemy żabeczki. Cyk, cyk, cyk. A teraz wieszamy. Łapiemy za górną krawędź tylko. Hop. Hop. Nawet możemy zostawić dwie w środku, nie będzie tego widać. Po wyjęciu z pudełka i zawieszeniem zasłony na karniszu na żabce, zasłona jest lekko pognieciona. Zaraz Ci pokażę, jak szybko ją uprasować. Wasze pytanie, czy zasłony na flexie w materiale Royal trudno się prasuje? Zobaczcie. Działa? Działa.